Cześć, z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z serii #SokółOdNowa, a dzisiaj po meczu z Mamrą Giżycko. I tak no dzisiaj akurat nie na świeżo, trochę odpocząłem po meczu, bo jeszcze przy okazji oglądałem mecz Arsenalu. I tak no teraz dopiero się wziąłem za nagrywanie po meczu akurat jeszcze Arsenalu i tak co w meczu, jakiś składu praktycznie na ten mecz, to tylko tutaj jedna zmiana zaszła, bo tak na podstawowym składzie jedna zmiana, zamiast Adriana Wasiaka zagrał Mateusz Musiński. No i według mnie szczerze naprawdę dobra decyzja o tym, że Michał Gajewski wrócił na wahadło. Muszka w środku pola, Robert Tomkiewicz jako dyszka, więc no to jest na pewno tak na plus, jeżeli chodzi o decyzje kadrowe. <coughs> Jeżeli chodzi właśnie o nasz skład w tym meczu. I tak, jeżeli chodzi o sam mecz, no to tak pierwsze 10 minut, no to dosyć wyrównane. Jednak no było tak mało okazji, żeby strzelić gola. No praktycznie z takich okazji, co pamiętam, no to jak Mamry miały rzut wolny i nad poprzeczką strzelił jeden z zawodników właśnie drużyny z Giżycka. Później natomiast to my przejęliśmy kontrolę nad meczem i praktycznie całą pierwszą połowę mieliśmy kontrolę nad tym, co się dzieje. I tak, no najpierw rzut karny, gdzieś po względu Tomka Śląskiego na pole karne do Kacpra Nowickiego, ten sfaulowany w polu karnym. No i mieliśmy jedenastkę, do której podszedł Mateusz Musiński, a Mateusz Musiński po raz drugi w tym sezonie strzelił gola z rzutu karnego. No jak na razie Mówka się nie myli z rzutów karnych. No i co, no kolejna bramka właśnie Mówki, no właśnie druga z rzutu karnego w tym sezonie. Oprócz tego no też goli oczywiście w pierwszej połowie, no to gdzieś no dosyć ciekawa sytuacja. No najpierw Kacper Nowicki gdzieś no idealnie pobiegł, przebiegł praktycznie połowę boiska, no wyszedł do dobrej okazji, no mógł gdzieś podawać, no jednak uderzał, wybronił to Kleczkowski, natomiast dobił z głowy Igor Koć, a jeszcze z główki i dotknął piłkę ostatecznie Tomek Śnieżawski, czyli nasz kapitan w tym meczu. No i mieliśmy już 2-0. No i później jeszcze jeden gol, gdzie Mateusz Musiński, no idealnie wypuszczony Kacper Nowicki przez naszego pomocnika. No było widać właśnie to doświadczenie Mówki w tym meczu, naprawdę według mnie jeden z lepszych zawodników w tym meczu. Natomiast nie dostał on ode mnie wyróżnienia, tak mogę wspomnieć. No zasłużyło na to trzech innych zawodników. Tak, do dziś akurat trzech zawodników postanowiłem wyróżnić właśnie po tym meczu. <coughs> I tak, co do właśnie dalszej części meczu, a jeszcze właśnie wrócę do gola, no idealnie po prostu wypuszczony Kacper Nowicki, no jeszcze zszedł do środka i idealnie ze skrzydła, no i strzelił w sytuacji sam na sam z Kleczkowskim na 3-0. No i kontrolowaliśmy wynik praktycznie do końca pierwszej połowy. Mamry jeszcze miał jedną okazję, żeby strzelić gola gdzieś w końcówce pierwszej połowy, jednak no niecelnie uderzył zawodnik drużyny z Giżycka z główki. I tak no na przerwę schodziliśmy z trzybramkowym prowadzeniem. Natomiast na drugą no praktycznie 48 minuta, no i już prowadziliśmy 4-0. I tutaj no praktycznie idealna kontra, bo to wszystko się zaczęło od interwencji Filipa Wieliczki i potem jak obronił on jednego z zawodników właśnie z Giżycka, poszła właśnie kontra po tej interwencji gdzieś idealnie znowu opuszczony Kacper Nowicki, no i Tomek Śnieżawski idealnie wpakował piłkę na 4-0, no i dublet naszego kapitana w tym meczu. Później jeszcze była taka sytuacja dosyć kontrowersyjna według mnie, bo mógł być rzut karny dla nas, no bo tak praktycznie Kacper Nowicki no minął Kleczkowskiego. Ten jeszcze został zahaczony nogą przez właśnie bramkarza drużyny z wschodu od naszego województwa, no a sędzia nic nie gwizdnął w ogóle. No też Kacper no mógł zdecydowanie wcześniej no zagrać gdzieś piłkę, no mógł albo strzelać, albo dograć do Tomka Śnieżawskiego i byśmy mieli 5-0, no tak po tym wszystkim gdzieś po rzucie wolnym pośrednim poszła akcja Mamr, faul w bocznej strefie boiska, I rzut wolny, dośrodkowanie na pole karne, no i tracimy bramkę na 1-4. No gdzieś kolejny mecz, gdzie tracimy gola po wrzutce. Niepotrzebnie praktycznie, bo no naprawdę Mamry no nie stwarzały sobie w tak groźnej sytuacji w tym meczu, żeby strzelić te dwa gole ogólnie, ale no mimo wszystko no strzelili te dwie bramki. <coughs> No ale praktycznie jeżeli chodzi o nasze strzelanie, no to praktycznie chwilę później no Kacper Nowicki no, idealnie, znowu Mateusz Musiński praktycznie wypuścił naszego napastnika. No idealnie po prostu Kacper wyszedł w sytuacji sam na sam z Kleczkowskim, no i było 5-1, gdzie też idealnie przypadł obrońcę właśnie drużyny z Giżycka. I tak co do też innych takich sytuacji, no to na przykład Adrian Wasiak miał dobrą okazję, żeby strzelić gola, jednak no niestety nad poprzeczką. Oprócz tego Kuba Pieczarka też miał okazję, żeby strzelić swojego pierwszego gola tutaj w Sokole. Natomiast no szkoda, że piłka poszła obok słupka, bo naprawdę Kuba zasłużył, patrząc na tę grę właśnie ogólnie, na to, żeby no w końcu tego gola strzelić właśnie. Bo naprawdę chłopak tak haruje na boisku, że no kiedyś w końcu ten pierwszy gol musi wziąć. No o naprawdę. No, Kuba zasługuje, żeby strzelić w końcu tego gola właśnie w naszych barwach. Ale tak, no i wychodzi tak o dalsze sytuacje, <clears throat> no to praktycznie no jeszcze podwyższyliśmy prowadzenie na 6-1. Idealnie gdzieś Mateusz Musiński podał do Kacpra Nowickiego, ten idealnie przedłużył podanie, no i Christian Meyer, który wszedł w tym meczu lewe wahadło, no idealnie gdzieś wyszedł na sytuację sam na sam z bramkarzem właśnie drużyny gospodarzy, no i mieliśmy 6-1, no to jak ja zobaczyłem, że Meyer kurna strzelił gola, to ja tak się ucieszyłem po prostu. To jest niesamowite, naprawdę. Chłopak też bardzo zasłużył na tego gola, bo te ostatnie mecze jego to naprawdę bardzo dobrze wyglądały. Oprócz tego, no to też on miał naprawdę dobrą końcówkę poprzedniego sezonu. Czy to z Działdowem, czy to też ten mecz barażowy z Konstaktem. To naprawdę on się dobrze prezentował już wtedy właśnie.
I no naprawdę zasłużył w końcu tego gola, bo tak z granicą miał okazję, żeby strzelić gola. No niestety obronił mu to kanclerz, gdzie też no niestety uderzał on przy bliższym słupku, gdzie dobrze był ustawiony właśnie bramkarz Granicy. Oprócz tego no to też naprawdę dobry mecz z Concordią, gdzie po wyjściu z ławki no naprawdę bardzo aktywny był. Na prawym wahadle właśnie Meyer. Oprócz tego no to właśnie przecież z MKS-em to w poprzednim sezonie Meyer miał okazję, żeby strzelić swojego pierwszego gola w piłce seniorskiej, tak więc no <coughs> w końcu się doczekał właśnie Krystian po tych kilku miesiącach swojego pierwszego gola właśnie w pierwszej drużynie. No i co, no jeszcze mam jeszcze jednego gola. No najpierw Filip Wilczko dobrze obronił strzał, później jeszcze ten, który strzelał, podawał wprost do Aleksandra Matucia, czyli no jednego z ciekawszych młodych zawodników w czwartej lidze właśnie. No i strzelił na 2-6, w czym ustalił wynik spotkania. I tak, co do tego meczu, na pewno szkoda tych dwóch straconych goli. To na pewno. Cieszy na pewno to, że nikt nie będzie pauzować w następnym meczu, bo u nas była tylko jedna żółta kartka i to Krystian Meyer dostał, ale to dopiero jego pierwsza żółta, więc no to akurat dobrze. Oprócz tego, no to też trochę szkoda, że nie padło trochę więcej goli w naszym wykonaniu. No to natomiast na pewno cieszy to, że mimo wszystko te 6 goli strzelonych właśnie jest. Oprócz tego jeszcze zastrzeżenie do tego drugiego gola dla Mamr, bo według mnie ewidentnie faulowany w sytuacji, po której padł gol, był Adrian Liberacki. Jeszcze specjalnie przed chwilą sprawdziłem tę sytuację, o której mówiłem, że Liberacki został faulowany. I ewidentnie widać ruch ręki zawodnika gospodarzy właśnie w stronę Liberackiego. On jest ewidentnie pociągnięty ręką przez chłopa właśnie z Mamr, a sędzia w ogóle nic nie reaguje. Jakby <laughs> ja tego nie rozumiem naprawdę. To jest według mnie hit, że ten gol został normalnie uznany, że sędzia wcześniej odgwizdał faulu na Liberackim, no bo to był po prostu ewidentny faul, no szanujmy się. To czegoś takiego nie odgwizdać, no to według mnie to jest po prostu komedia.
Ale tak, co do wyróżnień za ten mecz, bo to też <laughs> na pewno was ciekawi. To tak, oczywiście jako numer 1 Kacper Nowicki, to było pewne, no dwie asysty, wywalczony rzut karny, plus jeszcze dwa gole. No to praktycznie można powiedzieć, że dwa gole i trzy asysty, więc to naprawdę dobry występ Nowika. Jako drugie wyróżnienie to Wiśniowski oczywiście, za właśnie dwa gole strzelone w tym meczu. I jeszcze oprócz tego wyróżniony został przeze mnie Mati Błaut, bo według mnie naprawdę chłopak no, bardzo zasłużył na wyróżnienie, no bo naprawdę tak on miał interwencję w obronie w tym meczu, to naprawdę według mnie mega. No naprawdę przecinał nieraz właśnie gdzieś akcje Mamry, gdzieś przecinał te podania. Blokował też nieraz właśnie zawodników drużyny z Giżycka. No, oprócz tego też potrafi się podłączyć pod akcje ofensywne, mimo tego, że jest środkowym obrońcą, warto wspomnieć właśnie. To naprawdę, no, według mnie jeden z najlepszych zawodników właśnie w tym meczu. Ogólnie cały zespół zagrał naprawdę dobrze w tym spotkaniu. Natomiast według mnie <coughs> właśnie najlepiej spośród wszystkich, no to właśnie ta trójka, którą wyróżniłem. Na pewno też inni zawodnicy zasługują na wyróżnienie, bo to Mateusz Musiński, czy to Kuba Pieczarka właśnie na przykład, no Adrian Liberacki też na przykład, gdzie też dobrze się prezentował właśnie w tym meczu. Czy to też nawet zmiennicy dali gdzieś właśnie taki jakby powiew właśnie, może być trochę więcej. W szczególności Krystian Mejer właśnie. No co do też zmienników, no to szkoda, że Adrian Wasiak nie strzelił gola, bo to naprawdę miał dobrą sytuację do tego, żeby strzelić. Oprócz tego szkoda też, że czy to Karol Styś, czy Kale Adu właśnie, no to nie strzeli tych goli w tym meczu. No szkoda, że nie mieli okazji zbytnio do tego. To Karol Styś by chyba miał nawet okazję, gdyby Krystian Mejer trochę lepiej podał, z tego co pamiętam właśnie w jednej sytuacji w końcówce właśnie meczu.
No, ale co no. 6-2 to najbardziej teraz się liczy, że wygrywamy. O, kolejny mecz i znowu wyjazd za tydzień. Będziemy mieli mecz w Olsztynie z rezerwami Stomilu oczywiście. Co no. To jeżeli chodzi o ten mecz ze Stomilem, no to mnie w szczególności ciekawi, czy będą jakieś spady z pierwszej drużyny, bo chwila, jak Stomil pierwsza drużyna gra? No bo to mnie ciekawi właściwie. <coughs> To mnie właśnie ciekawi, kiedy Stomil gra, bo tutaj może być ciekawie, bo to na pewno, a nie u siebie jednak. Z Pelikanem 12, czyli czekaj, to będzie sobota. Mhm. Sobota o 15. To jak nic będą spady z pierwszej drużyny w niedzielę. Na pewno, przez to, że w szczególności mecz jest w Olsztynie, to jak nic będą spady z pierwszej drużyny. Jakby to musi być po prostu pewne, że będą jakieś spady z pierwszej drużyny, no bo praktycznie co chwila Stomil ma jakieś spady właśnie z pierwszej drużyny, właśnie rezerwy. <clears throat> Bo to pamiętam na przykład tydzień temu z Mamrami chyba, to tam trochę było właśnie zawodników z pierwszej drużyny właśnie w rezerwach. Chwila, no coś tutaj patrzę. No tak, Siankowski, Cichocki, Orpik, Jakubowski, Binienda, Hioki, Taguchi. To trochę tych spadów z pierwszej drużyny było. Oprócz tego tutaj, tak jak patrzę, no to też jest Kasper Skonieczny, który przecież był praktycznie, no jest w planach przecież pierwszej drużyny. Oprócz tego też zawodników, którzy tutaj na przykład trenują z pierwszą drużyną, no to tutaj, czy też są po prostu w kadrze pierwszej drużyny, no to Maciej Niemiel na przykład też jest, no on akurat regularnie występuje w rezerwach, podobnie jak i Filip Lipiński. Łukasz Borkowski tak samo, więc no Tutaj zawodnicy, którzy akurat regularnie grają w rezerwach, ale są gdzieś podpięci pod pierwszą drużynę. Nie wiem, jaki skład był na mecz z Jeziorakiem, szczerze. Nie patrzyłem na to, ale w Iławie było 3-1 dla Jezioraka, więc no raczej podejrzewam, że nie było aż tak wielu spadów właśnie z pierwszej drużyny dzisiaj właśnie w tym meczu w Iławie. Bo w szczególności przez to, że Stomil pierwsza drużyna gra dopiero jutro właśnie w Olsztynie z Bełchatowem, więc no to gdzieś mogło mieć wpływ na właśnie skład gdzieś właśnie rezerw. Ale no co no. No do Olsztyna po prostu idziemy po 3 punkty za tydzień. No po prostu innej opcji nie ma. Tak więc co no. Ale też patrząc na to, że rezerwy miały spady z pierwszej drużyny, a przegrały z Mamrami 4-0, no to tutaj no myślę, że jak nic możemy wygrać ten mecz, no szanujmy się. <coughs> I to jeszcze ten, że przecież grali normalnie siebie na Dajtkach. Ja rozumiem, że tam jest zmiana trenera w rezerwach właśnie Stomilu, przez to, że Piotr Grzęda został pierwszym trenerem Stomilu, trenerem po prostu pierwszej drużyny. I tam teraz Sebastian Całka jest trenerem właśnie rezerw Stomilu. No ale mimo wszystko, no mieć składy z pierwszej drużyny i dostać od MAM 4-0 na Dajtkach, no to trochę nie wypada mimo wszystko. No kurna. To naprawdę z jakościowymi zawodnikami, bo to Siąkowski, no naprawdę, pamiętam poprzedni sezon w Concordii, no naprawdę dobrze się prezentował. O, oprócz tego, no to też na przykład tutaj, tak jak wspominałem, Oskar Bielienda, który no przecież też nieraz właśnie wchodził z ławki w meczach Stomilu. Oprócz tego też tutaj z takich zawodników, którzy są, no to Jakub Orpik przecież, który też miał być podstawowym defensywnym pomocnikiem właśnie w pierwszej drużynie Stomilu. Oprócz tego no to Kaisei Hiroki, który no już trochę sezonów w czwartej lidze gra. Tatsuya Taguchi, który też przecież poprzedni sezon w czwartej lidze, bo mówię tutaj o rundzie wiosennej, miał no naprawdę dobrą właśnie rundę wiosenną w poprzednim sezonie.
No to oprócz tego, no w bramce przecież stał Łukasz Jakubowski, który przecież ma na swoim koncie występy na poziomie drugiej ligi w poprzednim sezonie. Więc no to jest na pewno ciekawe, że właśnie Stomil przegrał, no mając no dosyć mocny skład właśnie w rezerwach. Oprócz tego właśnie Maciej Cichocki, właśnie w pierwszej drużyny, którą wspominałem. Oprócz tego też nasz były zawodnik Jakub Kopacz, który jeszcze nie tak dawno praktycznie grał u nas, bo w sezonie 22-23. No też patrząc jeszcze, no to tak, no Łukasz Borkowski, który też ma za sobą występy w drugiej lidze, Igor Jędrzejczyk, który przecież trenował z pierwszą drużyną, jeszcze będąc w drugiej lidze, gdzie nawet kilka razy chyba się zdarzyło, że był w kadrze meczowej właśnie pierwszej drużyny Stomilu, więc no to jest dosyć ciekawe właśnie, że niezbyt dobrze sobie poradzili właśnie w poprzednim meczu, w poprzedniej kolejce właśnie z Mamrami, a my wygraliśmy z Mamrami gładko 6-2. No, a mnie ciekawi właśnie, jak to będzie za tydzień w niedzielę w Olsztynie. Bo tak jak wspominałem, no spady na pewno będą, bo muszą być, patrząc na to, że pierwsza drużyna gra mecz domowy właśnie w sobotę, a my gramy na Dajskach w niedzielę, więc no spady będą nieuniknione na pewno. To jest pewne jak w banku, że właśnie gdzieś z pierwszej drużyny będzie kilku zawodników właśnie w zespole rezerw, ale co no tak jak wspominałem, no do Olsztyna po prostu idziemy po 3 punkty. No cel praktycznie jak zawsze, czyli 3 punkty. No i co? No jeżeli chodzi o ten odcinek, no to by było na tyle, tak więc co no. Do następnego, trzymajcie się. Narka.